Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, Zielarz Polska. E, moi drodzy, dziś chcę odwołać się odrobinkę do Waszej wyobraźni. E, wyobraźcie sobie, że kupiliście właśnie nowe auto, nowy samochodzik, taki na super ekstra wypasie, ale z tym samochodzikiem jest taki problem, ponieważ nie dostaliście do niego instrukcji obsługi. Natomiast ilość funkcji, które to auto posiada i e, wszystko to, e, wszystkie jego możliwości e, są e, na tyle niejednoznaczne, że wy w sposób nieodpowiedniej eksploatacji wciąż i wciąż macie problemy z tym samochodem. E, oczywiście stosujecie wszystko to, co uważacie za stosowne na podstawie swoich doświadczeń, doświadczeń swoich e, znajomych, wszystkich tych, którzy wam w cudzysłowie dobrze radzą, ale mimo to, pomimo tego, że jest to nowa fura, ciągle coś się z nią dzieje, ciągle macie jakieś problemy z tym samochodem i co chwilę trafiacie z tym autem do mechanika. Mechanik oczywiście naprawia usterki, stwierdza jedynie, że jest to niewłaściwy sposób użytkowania tego samochodu i na tym sprawa się kończy. I tak co chwilę jeździcie z samochodzikiem do mechanika. E, szukacie instrukcji obsługi do tego samochodu, ale to okazuje się niemożliwe, nigdzie nie możecie znaleźć instrukcji. E, natomiast e, gdzieś w internecie, na forach e, i w innych miejscach otrzymujecie jakieś tam wskazówki w zakresie tego, co komuś tam pomogło i co możecie zastosować. Rzeczywiście okazuje się, że to auto e, psuje się trochę rzadziej, ale jednak się psuje wciąż i wciąż z tym samochodem jest coś nie tak. Jesteście do tego stopnia sfrustrowani, bo to auto was kosztowało trochę pieniędzy. Nie jesteście w stanie z tego auta korzystać. W końcu decydujecie się, żeby tego samochodu się po prostu pozbyć. I teraz, moi drodzy, jak to się ma do, do was samych, do waszego życia? Otóż e, wasze ciało jest taką najnowszej klasy technologią, e, do której wydawać by się mogło, nie ma żadnej instrukcji obsługi. Wszystko to, czego dowiadujecie się w internecie od znajomych, są to tylko takie półprawdy, które z jednej strony mogą nieco pomóc wam podciągnąć swoje zdrowie, ale z drugiej strony nie stanowią one żadnego realnego przełożenia na to, jak moglibyście się czuć, gdybyście posiadali własną instrukcję obsługi. Podobnie jak do tego najnowszej klasy samochodu możecie stosować różnego rodzaju porady w internecie, które wam powiedzą, że możecie sobie coś wlać, możecie użyć jakiejś substancji, żeby ten samochód lepiej funkcjonował, tylko tego typu postępowanie wiąże się, moi drodzy, z ciągłym wydawaniem pieniędzy na coś, co rzekomo ma Z jednej strony Wam przywrócić zdrowie, a z drugiej strony usprawnić funkcjonowanie tego samochodu, którym, czy tego pojazdu, którym jest Wasze ciało. Bo ciało ludzkie jest niczym innym, jak tylko pojazdem dla Waszej duszy, moi drodzy. E, dla Waszej jaźni. Inaczej nie bylibyśmy w stanie się tutaj zmanifestować. I teraz, żeby nauczyć się samoobsługi tego pojazdu, żeby Wam się dobrze funkcjonowało, żebyście nie musieli wydawać tych horrendalnych sum na różnego rodzaju zewnętrzne substancje, które obiecują Wam zdrowie, pod warunkiem, że będziecie je wciąż i wciąż przyjmować, no to musielibyście poznać właśnie instrukcję obsługi do swojego ciała. Każde ciało posiada, moi drodzy, zaręczam Wam, własną, indywidualną instrukcję obsługi i własne indywidualne preferencje w zakresie odżywiania, w zakresie e, pobudzania przepływu energii. I teraz dzięki medycynie chińskiej my jesteśmy w stanie poznać te zalecenia. My jesteśmy w stanie dzięki medycynie chińskiej e, poznać swoje ciało, jego potrzeby, e, niedobory. No głównie nam chodzi tutaj o te niedobory, tak? Chociaż mówimy tutaj o tym wszystkim w kategoriach zasobów, więc dzięki medycynie chińskiej jesteście w stanie poznać zasoby i możliwości zasobowe swojego ciała, ponieważ dowiecie się, jakiej wielkości macie szufladki energetyczne w swojej komodzie, moi drodzy. I teraz zależnie od wielkości tych szufladek w komodzie, e, możemy albo tą energię z pożywienia w odpowiedni sposób kumulować, albo musimy ją w odpowiedniej postaci przyjmować każdego jednego dnia. E, dzięki takiemu poznaniu swoich słabych i mocnych stron będziesz mógł, mogła jeść wszystko. Ale będziesz miała świadomość z ukierunkowaniem na który organ, najczęściej oczywiście ten osłabiony swojego ciała, powinnaś skupiać się, odżywiając właśnie swój organizm. I teraz, moi drodzy, jest to rozwiązanie dla osób, które, które nie liczą na pigułkę cud. Takowa nie istnieje. Tu nagroda będzie realnie odłożona w czasie. Wy najpierw musicie przestawić wasze ciało i zacząć je odżywiać w odpowiedni sposób, aby dostać nagrodę w postaci dobrego samopoczucia, w postaci tego, żeby się zaczęły wycofywać wasze różnego rodzaju dolegliwości i choroby. I powiem wam, że już samo poznanie słabych i mocnych stron swojego organizmu i samo rozpoczęcie takiej procedury, aby dożywiać to, co jest u nas osłabione, aby dbać o te elementy, aby dbać o te organy w szczególny sposób, już samo to Zmienia zupełnie nie tylko stan waszej świadomości, ale stan waszego samopoczucia. Już wtedy organizm zaczyna zupełnie inaczej funkcjonować, ponieważ z pożywienia dostaje dokładnie to, czego potrzebuje. Dzięki temu w końcu możecie skończyć całą przygodę z byciem wciąż i wciąż przez pół swojego życia na jakiejś diecie. Moi drodzy, diety nam nie są do niczego potrzebne. Nam są potrzebne, czy jest nam potrzebna znajomość naszych indywidualnych, słabych i mocnych stron organizmu, abyśmy wiedzieli, w jaki sposób tą powłoką ziemską, czyli naszym ciałem, powinniśmy się opiekować i w jaki sposób się nim zajmować. Jeśli posiądziecie taką wiedzę, moi drodzy, to posiądziecie wiedzę o samych sobie, o swoich potrzebach i sami zwrócicie uwagę na to, że życie nigdy dotąd nie było tak jasne i klarowne, że jeszcze nigdy dotąd <laughs> nikt wam nie przedstawił w taki sposób, że odpowiednio przygotowane pożywienie może wam zastąpić te kilkaset wydanych złotych czy kilka tysięcy wydanych złotych na suplementy. Dla mnie osobiście to odkrycie jest y, niesamowite, jest fantastyczne i y, ja sama, kiedy o tym się dowiedziałam, moi drodzy, y, byłam zszokowana, że jest to aż tak proste. Y, jeśli chcecie rozpocząć taką drogę właśnie, żeby zacząć odżywiać swoje ciało, żeby poznać siebie, żeby dostać ten drogowskaz, który jest wspaniałym drogowskazem na całe życie. I ja powtarzam, że należy te drogowskazy sprawdzać już małym dzieciom, dzieciom, ponieważ dzięki temu można uniknąć e, tych wszystkich pułapek żywieniowych. Możemy w ten sposób uratować nasze dziecko przed chorobami przewlekłymi, przed alergiami, e, przed ciężkimi jakimiś dolegliwościami i chorobami. Właśnie dzięki temu, moi drodzy, że wiemy, w jaki sposób to dziecko powinniśmy odżywiać. Więc jeśli chcecie dostać ten drogowskaz, to ja Was zapraszam oczywiście na moją stronę internetową zielarz polska kropka p l. Tam w zakładce usługi znajdziecie informacje o słabych i mocnych stronach Waszego organizmu. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja to wszystko, moi drodzy, robię dla Was, żeby poszerzać Waszą świadomość, żeby dać Wam na tacy to, co ja, czy czego ja szukałam przez wiele, wiele lat. Skoro ogląda mnie tyle osób, to znaczy, że jest bardzo duża ilość osób świadomych, co mnie oczywiście bardzo mocno e, cieszy. Więc poznanie swoich słabych i mocnych stron jest kolejnym krokiem w rozwoju właśnie Twojej świadomości. Dzięki piękne za uwagę. Do zobaczenia. Pa.